Dziękujemy wszystkim patronom za wspieranie kanału. Dzięki Wam możemy się rozwijać i tworzyć coraz lepsze materiały. Po Krzyżnem i Świstówce poprzedniego dnia stwierdziliśmy, że dzisiaj wyruszamy na lekki spacerek z pięknymi widokami. Na szczęście chociaż co do widoków się nie pomyliliśmy. Naszą wycieczkę zaczynamy na parkingu w miejscowości Tatrzańska Łomnica. Koszt pozostawienia samochodu na cały dzień wynosi dziesięć euro. Zapowiada się piękna pogoda, na niebie nie ma ani jednej chmurki, słońce pięknie oświetla szczyt Łomnicy. Niespiesznie przechodzimy przez miejski park. Idąc dalej po bazaltowej kostce, dochodzimy do starego budynku dawnej kolejki linowej na Łomnicki Staw. Pierwsi pasażerowie pojechali nią w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Wymagająca remontu kolej przestała wozić ludzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i była wykorzystywana już jedynie do wożenia towarów. W dwa tysiące piątym roku ostatni raz uruchomiono kolejkę na potrzeby filmu Historia jednej kolejki. Budynki, pierwsza podpora, kabiny i fragmenty lin mają zostać przerobione na eksponaty muzealne. Idziemy cały czas zielono znakowanym szlakiem. Droga z początku wąska i kamienista biegnie przez las wśród zarośli. Mijamy podporę starej kolejki. Wysoka, zardzewiała i zarośnięta, robi niemałe wrażenie. Przypomina trochę sceny z postapokaliptycznych filmów. Po dwudziestu minutach wychodzimy z lasu na szeroką ścieżkę biegnącą po zimowej trasie zjazdowej. Nad nami kolej krzesełkowa na Bukową Horę, a po prawej stronie widać czteroosobowe wagoniki nowej kolejki, które dowożą turystów z Tatrzańskiej Łomnicy na pierwszą stację pośrednią Start. Ścieżka zmienia się w asfaltową drogę, na której trzeba zachować ostrożność i trzymać się prawej strony. Lewa część szosy przeznaczona jest dla amatorów szybkich zjazdów na rowerach i hulajnogach. Mijamy kolejny niszczejący budynek starej kolejki. Jego nazwa Start nie jest przypadkowa. W tym miejscu zaczynał się tor saneczkowy powstały w tysiąc dziewięćset szóstym roku, a od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku do siedemdziesiątego siódmego swoje zmagania rozpoczynali tu również bobsleiści.
Tego dnia wyjątkowo ciężko nam się szło. Najgorszy w tym odcinku był niemal kompletny brak cienia. Na szczęście na horyzoncie ujrzeliśmy dosyć spore drzewo, pod którym można było zrobić krótką przerwę. Po odpoczynku ruszamy dalej. Przechodzimy pod kolejką gondolową, która wywozi turystów pod Łomnicki Staw. Szlak nieustająco się wznosi, rozsypane, luźne kamienie nie umilają wędrówki. Sądząc po minie, chyba podobne zdanie ma Kundelek, który postanowił przyłączyć się do nas i towarzyszył nam do samego Łomnickiego Stawu. Ścieżka odbija w prawo, robi się węższa, usłana dosyć sporymi kamieniami. Ale jesteśmy szczęśliwi, bo są drzewa i jest cień. Jest trochę chłodniej, trochę lżej się idzie. Szczęście niestety nie trwa długo. Las kończy się po dziesięciu minutach marszu i wchodzimy na zarośnięty i nasłoneczniony szlak. Nasze domysły, że niewielu turystów wybiera tę opcję dostania się nad Łomnicki Staw, potwierdzają badania z sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Spośród trzech tysięcy osób, które tam dotarły, tylko dziesięć procent weszło nad staw o własnych siłach. A dla przypomnienia krzyżują się tam aż cztery szlaki. Podążając za naszym sympatycznym, ale małomównym przewodnikiem, dochodzimy w końcu nad Łomnicki Staw. W kasie kupujemy bilety na kolej krzesełkową na Łomnicką Przełęcz po jedenaście euro za osobę. Dodatkowo płacę dwa euro kaucji za kartę chipową GoPass.
Wsiadamy do kolejki, która w ciągu dwunastu minut pokonuje czterysta dziewięć metrów wzniesienia i wywozi nas na Łomnicką Przełęcz. W zimie przejazd jest krótszy, trwa zaledwie siedem minut. Pierwsza kolejka z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego jeździła bezpośrednio na Łomnicką Basztę, ale okazała się mało przepustowa i w siedemdziesiątym ósmym po dwóch latach budowy uruchomiono obecną kolej. Po zejściu z kolejki idziemy w stronę Wielkiej Łomnickiej Baszty, zwanej również Łomnicką Strażnicą. Szlak jest prosty, wiedzie po ułożonej z kamieni ścieżce. Nie ma tu żadnych trudności, nawet kondycyjnych.
Ten wężyk dalej?
Po piętnastu minutach dochodzimy do końca szlaku, rozsiadamy się na kamieniach i chłoniemy widoki, które są stąd oszałamiające. Z baszty widać niemal całą dolinę Małej Zimnej Wody z otaczającymi ją szczytami, Dolinę Pięciu Stawów Spiskich z chatą Terriego, a w dali można dostrzec Sławkowski Szczyt czy Gerlach.
Jazero, to jezero. Že v ňom sa potom vytvorila keby ako sa roztápali také.
Po ponadgodzinnym odpoczynku ruszamy z powrotem w stronę kolejki. Tańczące wokół nas chmury jednak nie dają odejść i chciałoby się na nie patrzeć przez cały dzień. Jednak czas goni. Zjeżdżając, dobrze widać wysychające jezioro. Prace towarzyszące budowie kolejki i stacji naruszyły dno jeziora i powodowały wyciek wody. Po uszczelnieniu dna w pięćdziesiątym ósmym roku jezioro miało stałą głębokość aż do listopada dwa tysiące czwartego roku, kiedy Podhale nawiedziło trzęsienie ziemi z epicentrum w okolicach Czarnego Dunajca. Od tego czasu wody jeziora znowu zaczęły uciekać. Przez staw przepływa Łomnicki Potok, od którego wzięła nazwę miejscowość Wielka Łomnica. Do wsi tej należał górujący nad nią szczyt, który odziedziczył po niej nazwę Łomnicki Szczyt. Sama zaś nazwa nawiązuje do łomu, łomotu, czyli toczonych z hukiem przez wodę wielkich kamieni właśnie w Łomnickim Potoku. Po zjechaniu oddajemy karty w kasie i ruszamy tym razem czerwonym szlakiem tatrzańskiej magistrali. Najpierw trochę w górę, potem już niemal cały czas tylko w dół. Szlak biegnie monotonnie, trawersując skrajną łomnicką czubę z ubogimi widokami na tatrzańską Łomnicę. Po czterdziestu pięciu minutach marszu docieramy do Łomnickiej Grani, która oddziela Dolinę Łomnicką od Doliny Małej Zimnej Wody. Jak na dłoni widać stąd Sławkowski Szczyt.
Po chwili docieramy do rozejścia szlaków przy schronisku Zamkowskiego i dalej, trzymając się czerwonego szlaku, dochodzimy do olbrzymiego wodospadu. Po kolejnych kilku minutach dochodzimy do wodospadów Zimnej Wody. Jest to zespół czterech niewielkich, malowniczych wodospadów. Łatwość dostania się tutaj, czyli kolejką na Hrebienok i dwadzieścia minut marszu, sprawia, że wodospady są dość mocno oblegane. Szybko mijamy tę tatrzańską atrakcję, wchodzimy w las i już dość długim i nudnym szlakiem pędzimy w stronę Tatrzańskiej Łomnicy.
Na prostej drodze między nami a parkingiem stoi jeszcze sztuczny zbiornik wodny, który musimy obejść. Po dotarciu do Tatrzańskiej Łomnicy musimy jeszcze przejść przez gąszcz parkingów i po chwili dochodzimy do miejsca, z którego wyruszyliśmy. Cała ponad dwudziestodwukilometrowa wycieczka zajęła nam osiem i pół godziny. Wszystkie niezbędne linki umieszczam jak zwykle w opisie filmu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.